Witajcie na moim kanale! W tym odcinku pokażę Wam, które rośliny doniczkowe z IKEA warto kupić i jak o nie dbać. Zapraszam! Najwyższy czas wprowadzić trochę powiewu wiosny do tej zimowej scenerii w mieszkaniu. W tym celu pojechałam do sklepu IKEA i kupiłam kilka roślin doniczkowych. Które rośliny z IKEA warto kupić? Mój patent polega na tym, aby kupować jak najmniejsze, bo po pierwsze są tanie, po drugie, gdyby hodowla nie wyszła, to nie stracimy dużo pieniędzy, a po trzecie w końcu urosną. Zobaczcie, tak jak tutaj ta w czarnej doniczce, jaka już jest duża, a była taka jak te dwa maluchy. No to teraz opowiem Wam, co kupiłam i za ile. Chamaedorea elegans, jeśli dobrze wymawiam, wysokość około 9 cm za jedyne 7 zł. Crispy Wave 19,99, Himalaya 12 cm 15,99 zł. Kluzja 12 cm 19,99 i jeszcze jedna Himalaya też za 15,99, bo można było wybrać różne odmiany tej roślinki. Do przesadzenia roślinek potrzebny nam będzie keramzyt, ziemia do storczyków, perlit oraz ziemia do roślin doniczkowych. Niektórzy mają takie specjalne maty do przesadzenia kwiatków. Ja niestety nie mam, ale niedawno kupiłam coś ze sklepu, więc mam taki karton i myślę, że on mi tutaj posłuży za taką matę. Wzięłam też miskę, do której będę wsypywać mieszankę tych wszystkich składników. Na dno doniczki wsypujemy garść keramzytu, aby korzonki roślinki nie miały bezpośredniej styczności z wodą, kiedy ją podlejemy. Keramzyt to świetny, taki powiedzmy izolator i fantastycznie drenuje tę wodę. Dwie garści keramzytu wsypujemy do miski. Do tego dodajemy dwie garści ziemi do storczyków, dwie garści perlitu Około 5 łopatek ziemi do roślin. Teraz wszystko mieszamy. Dobra, no to na pierwszy ogień idzie nasza kluzja. Kluzja jest semi-epifitem, co oznacza, że najpierw zachowuje się jak taki pasożyt, <laughs> coś jak storczyk, a później usamodzielnia się. Jest to roślina polecana zwłaszcza do sypialni, ponieważ w nocy pochłania dwutlenek węgla. Najlepiej trzymać ją w nasłonecznionych miejscach, ale w takim półcieniu też sobie poradzi. Podłoże powinno być takie jak dla sukulentów, więc myślę, że moja mieszanka jest na tyle uniwersalna, że sprawdzi się też dla kluzji. Starsze rośliny można uprawiać tak jak sukulenty, czyli podlewamy je wtedy, kiedy już ziemia jest całkowicie sucha. Kolejna roślinka z IKEA, którą Wam polecam, to Chamaedorea wytworna, czyli inaczej palma koralowa. Dlaczego ją polecam? Ano dlatego, że jest również dość łatwa w uprawie, a dla mnie to jest dość istotny wyznacznik. Mimo że to palma, to wcale nie jest to roślina wymagająca pod względem oświetlenia. Poradzi sobie też w miejscach bardziej cienistych. Nie wymaga tropikalnych temperatur, temperatura pokojowa jest dla niej ok. Wymaga dość obfitego i regularnego podlewania. Dobrze jest sprawdzić palcem, czy ta wierzchnia warstwa ziemi jest sucha. Jeśli tak, to podlewamy. Bardzo ważne, aby umieścić w doniczce ten keramzyt na dnie, żeby jej korzonki nie zgniły. Podobno rośnie dość wolno, ale powiem Wam, że ta palma, którą Wam pokazywałam na początku filmu, kupiłam ją kilka miesięcy temu i zobaczcie, ile już urosła, więc nie jest tak źle. Ale plusem na pewno jest to, że nie trzeba tej rośliny często przesadzać. Teraz Wam opowiem o roślinie, która w IKEA nosi nazwę HIMALAYAMIX, ale tak naprawdę Himalaya to jest inna roślinka, a my możemy kupić pod tą nazwą coś, co tak naprawdę nazywa się Chlorophytum comosum, jeśli dobrze wymawiam, czyli jest to po prostu zielistka. Ja zdecydowałam się na zielistkę Sternberga oraz Boni. Zielistka to roślina, którą Wam bardzo polecam, bo jest odporna na szkodniki i jest idealna dla tych, którzy nie mają za wiele czasu, aby zajmować się roślinkami.
To, co jest jej wielkim plusem, to to, że świetnie oczyszcza powietrze i nie szkodzi zwierzętom. Zielistka świetnie dopasowuje się do warunków, może żyć i w półcieniu, i w miejscu nasłonecznionym, ale z dala od kaloryfera. Zielistka dość szybko rośnie, dlatego tym bardziej poleca się kupować małe roślinki. Podlewamy wtedy, kiedy wierzchnia warstwa ziemi jest przyschnięta. Pamiętajmy jednak, że lepiej ją nawet nieco przesuszyć, niż za bardzo podlać. Grozi jej bowiem zgnilizna korzeniowa, dlatego to jest tak istotne, żebyśmy jej nigdy nie przelewali. Ale poza tym nie jest zbyt podatna na choroby. Może się zdarzyć, że przysychają jej końcówki, tak jak zobaczyliście pewnie w mojej zielistce. Prawdopodobnie przyczyną jest zbyt suche powietrze. Odmiana Boni ma silnie poskręcane liście, które tworzą takie fajne kępki, świetnie wyłapuje kurz i bakterie. Teraz zajmę się paprotką Crispy Wave. Niestety nie udało mi się obsypać tej kupnej ziemi, więc muszę ją po prostu wsadzić do większej doniczki. Crispy Wave to inaczej zanokcica gniazdowa i jest to typ paprotki, która ma takie śmieszne, karbowane liście, przypomina trochę sałatę, tworzy takie liściowe rozety, a na środku ma takie charakterystyczne gniazdo, stąd nazwa paproć gniazdowa. Jeśli ktoś ma dość ciemne mieszkanie, jest to roślina w sam raz dla niego, bo choć woli takie stanowiska z rozproszonym światłem, to poradzi sobie też z miejscami półcienistymi i cienistymi, może rosnąć nawet na parapecie północnego okna. Ziemia powinna być stale lekko wilgotna. Uważajmy jednak, aby nie wlewać wody do środka rozety, bo może to spowodować gnicie liści. I jak Wam się podobają moje nowe roślinki z IKEA? Czujecie ten powiew wiosny? Bo ja tak! Dziękuję Wam, że obejrzeliście do końca. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby nie ominął Was kolejny odcinek. Do zobaczenia!